Kurwa, panie kochany. Będzie tak hop.
Pierwsza awaria w tym roku. Łańcuch spadł. A mieliśmy polatać na maszynach. Poszło? Poszło. Dasz radę.
A?
Dasz radę.
Idź pan w cholerę. Mi się zachciało, mi się... Taki
Zachciało ci się jazdy na WSC. No, wygląda, że tam się zblokował z przodu.
Kurwa.
Teraz pasuje?
Mhm. To jest ozbędniak?
To tak, tylko spinka, żeby była zgodnie z kierunkiem.
Spinka jak powinna być? Tak?
Zaokrągloną częścią zgodnie z kierunkiem jazdy.
No to dobrze.
Zobaczymy, czy moja maszyna odpali. Cyk. Ładnie równo ustaw te koło, nie? Dobra, bo już jest mocno. Lecimy! Chwila postoju w lesie. Palimy sprzęty. Nie chcę odpalić. Musimy pchać maszyny.
Równo, kurwa.
Chcesz mieć luźną świecę?
No.
<laughs> Jak to? Wkręciłeś palcami, tak jeździłeś.
Autentycznie. A, gorąco. Nie. Jezus mama.
Trzeba kopnąć, zobacz. Coś tam iskrzy, ale zalane nie jest. Pchamy maszynę.
Ej.
No. Jest! Zwycięstwo! No, drugi zapych. Dobra. Wracamy po moją maszynę. Coś nie pali. Tak jak trzeba.
Zobaczymy, czy odpali.
Można powiedzieć, że tak z 30 zrobiliśmy. Dobra, pokaż, że odpali teraz.
Albo może i więcej zrobiliśmy.
Coś dzisiaj jest marudna.
I co?
A jak światła wyłączysz?
Nie, to nic nie da.
Nic nie da.
Coś jest kurwa z nią, coś ją boli.
Trzeba ją przejrzeć.
Przede wszystkim musiałbym chyba paliwo zlać.
Kosik. No. Palił z gaz. Dobra.
Roberta WSK zaniemogła. Zgubiła iskrę.
Kurwa, ale szczęście, że to się stało pod chatą.
Ale to mówi, że ten przekaźnik, tak?
No ten taki kurwa, ten...
Czy regulator?
To co mi ostatnio jebał, kurwa, to tam kurwa jest jakiś...
No to coś słaby element będzie.
No gościu kazał mi wozić, nie wiem, przy dupie. No, weź ten.
Jak nawet tak nie ma iskry. Na kabelku.